Dzień dobry, przede wszystkim gratuluję trenerowi oraz zawodnikom z Gorzowa wygranej i bonusa, kibicom tak samo. No patrząc na moją drużynę, no to tu widać, no sama Guta nie pociągnie tego całego wyniku. Reszta można powiedzieć, że w kratkę jeździła, no uważam, że Przemek Pawlicki, sześć punktów dla niego to jest za mało, jeżeli tutaj jeździł i żebyśmy coś mogli więcej ugrać, to powinien trochę więcej punktów zrobić. No wiadomo, Kaj też słabo, jeden punkt. Antonio zdobył dwa punkty, ale w sumie raz przyjechał na pięć jeden i później na trzecim okrążeniu, można powiedzieć, wygrał z, z juniorem. Także łatałem co mogłem, robiłem zmiany, wiadomo, od dziewiątego biegu czy od ósmego już Krystian też pojechał w jednym biegu. Później robiliśmy taktyczne. Niektóre wyszły, Pawlicki akurat taktycznej, z tego co pamiętam, to przyjechał ostatni. No i wynik jest taki, jaki jest.
Bonus również trafił przy takim wyniku do drużyny gorzowskiej.
Tak.
Grudziądz niestety pozostaje na ostatnim miejscu w tabeli. Czy ma pan jakiś przepis na to, żeby Grudziądz wykaraskać z tych problemów?
No przepisem.
Nie udało się mi teraz.
Musimy dużo trenować u siebie, bo mamy teraz dwa mecze u siebie.
Nie udało się mi ciebie pokonać.
Będziemy walczyć z Toruniem i Zieloną Górą, bo jeszcze jest szansa, jak wygramy, to z bonusem, żeby się utrzymać.
Znowu ciebie będę wiedział. No to ten silnik co jedzie zawsze dobrze.
No i to wszystko.
W tym roku dobrze jedzie.
No i po prostu zawodnicy muszą trochę jeszcze poprawić ten sprzęt, bo
Od tego roku nie. Wczoraj też na tym jechał.
No ale ten co
Wczoraj ten.
w sumie nie wiadomo, czy to sprzęt jest, czy to
dla mnie piętnaście?
No tak.
I dzisiaj też piętnaście na nim.
oni nie jadą, bo są turnieje, to potrafią
A,
Ja, bo ostatnio też miałem piętnaście.
wygrywać, a przyjeżdżają na ligę, to przegrywają.
Czy jakiej drużyny?
przede wszystkim gratulacje e, Stali Gorzów, bo naprawdę chłopaki bardzo dobrze jedą u siebie. I co mogę powiedzieć za siebie? Za siebie mogę powiedzieć, że no dobrze jeździłem dzisiaj, miałem dobry silnik, miałem bardzo szybki silnik, chociaż w piętnastym biegu no, przegrałem ten swój ostatni bieg. A co mogę powiedzieć o drużynie? No, no ciężko jest. Wiadomo, jak w Ekstraligi to zawsze jest ciężko, także będziemy starali się z Toruniem wygrać zawsze.
W czwartym biegu razem z Bartkiem Zmarzlikiem pokazaliście piękny speedway, to była piękna walka. Co wtedy czułeś? Czy jakieś niebezpieczeństwo? Czy cieszyłeś się, że taka walka odbywa się na torze?
Fajny bieg był, bo ja Barteku zostawiam miejsce, bo wyjechałem trochę do przodu. Zostawiłem miejsce tak, że, że, żeby nie, <laughs> żadnego wypadku nie było, bo ja zawsze chłopakom, jak ktoś jest szybki, to zostawię miejsce, nie, nie będę blokował. Bo z tego, co pamiętam, to mnie Greg nauczył tego, że nie trzeba chłopakom przeszkadzać, jak ktoś jedzie bardzo szybko. A ten bieg był naprawdę fajny i no cóż, <laughs> po prostu nie wiedziałem, z której strony Bartek wjedzie, a on okazało, że wjechał z prawej strony jeszcze szerzej.
Ja też. <laughs> Gdzie nie spojrzałem, tam był.
<laughs> I po prostu on był szybszy i, i, i fajny bieg.
Czy jakieś pytania?
Raz jestem na podium w Grand Prix, także wczoraj miał po prostu duże szczęście, żeby awansować do półfinału i finału, i także i, i w finale też być drugim, także jestem zadowolony z tego i robimy i staramy się dalej że zdobywać punkty na Grand Prix, a na koniec sezonu po prostu zobaczymy, ile punktów zdobędę.
Prośbę. Cóż, no, bardzo obawiałem się tego meczu, bo wrócił Martin do składu, debiutował w Częstochowie. Na treningach znacznie lepiej się prezentował niż, niż w tamtym meczu. No jednak taka duża przerwa, która wyskoczyła na początku sezonu, pewnie jakąś pewność, niepewność pozostawiła. Dlatego jestem pełen szacunku, że ma dużo rozsądku i dystansu do siebie, nie za wszelką cenę, bo wczoraj na Grand Prix było widać, że tam, gdzie nie jest pewien, odpuszcza, bo wie, w jakiej sytuacji jesteśmy kadrowej, że my już tu się pomylić nie możemy, jeśli chodzi o stan zdrowia, bo, bo po prostu już limit został wyczerpany. Nie było Rafała Karczmarza, wiadomo, że on jest filarem naszej młodzieży i potrafi wygrywać też z najlepszymi zawodnikami e, też e, biegi. E, wypadł Szymon, który coraz lepiej się spisywał, wraca Martin, którego e, no, trudno było mówić o dyspozycji na treningach, było świetnie, ale zawody to są zawody. Jednak e, muszę powiedzieć, że z Bartkiem tutaj z Krzychem uciągnęli ten wózek. Wiadomo, przynajmniej ja wiedziałem, że, że w takiej sytuacji to zawsze takie, że rywal się nastawia na, na walkę, na, na zwycięstwo, przynajmniej na bonusa i tak to wyglądało. No, początek zawodów, e, można powiedzieć, w jakieś te siedem osiem biegów ustawiło e, ten mecz, gdzie osiągnęliśmy znaczną przewagę, ale druga połowa meczu, czyli można powiedzieć od ósmego biegu do trzynastego, czyli sześć następnych, to była typowo remisowa tu, tu, bo jak my wygrywaliśmy cztery dwa, to goście wygrywali cztery dwa, to były remisy i dopiero ta przewaga, która postawiła kropkę nad i, to była w biegach nominowanych. No, cieszę się z postawy, może nie tyle też punktów, ale postawy młodzieżowców, bo ja oceniam to troszeczkę inaczej, bo Alan miał nieudany pierwszy bieg, troszeczkę nie był tak spasowany, jakby, jak powinien być, ale w następnym biegu już naprawdę jechał przed seniorami, pięć jeden prowadził, nie udało się, minął go szybko Krzyś Buczkowski, długo toczył walkę z, z Lindbeckiem, no to Paweł, ten chłopak naprawdę wbrew temu wszystkiego ma dopiero siedemnaście lat, no. O pół roku starszy jest Hubert Czerniawski, oni zbierają dopiero doświadczenie i nieraz pojawiające się fale krytyki takie, to tylko takich chłopaków, ja uważam, że powinny ich do, dopingować. Tu widzę, że też po stronie grudziądzkiej ta formacja juniorska też nie, nie jest statystami i tu można powiedzieć na remis pięć do czterech, to, to nie jest duża przewaga, ale pozostali zawodnicy stoczyli dobre pojedynki i tu mówię tak jak wczoraj, jak wcześniej powiedział Robert, no jeden Artiom trochę mało, więcej pewnie każdy się spodziewał po Przemku, ja też.
E, zwłaszcza po Lindbecku, no, Krzysztof Buczkowski był waleczny, no ale to było za mało. No, tu dobra dyspozycja, jak to powiedziałem, tej naszej trójki, no, Krzysiek Kasprzak miał na tyle pecha, że e, a może i szczęście, bo to też uczy, trzy razy spotkał się z Artiomem, który poprawił nam tutaj statystyki na naszym torze, bo dwa razy minął na dystansie kolegów, także no reasumując, wisienka na torcie, na pewno wyścig piętnasty, który mógł się podobać, bo gospodarze wygrali no, bardzo szybkim Artiomem, ale to właśnie buduje i napędza e, też, e, daje do myślenia, co dalej robić, że trzeba ciągle pracować nad sobą, żeby być jeszcze szybszym, bo nigdy nie jest tak, jakby się chciało.
Czy jakieś pytania?
To wszystko.
Mm, cieszę się bardzo, że kolejny raz w Gorzowie gdzieś tam <laughs> w miarę dobrze pojechałem, <laughs> żeby powiedzieć tak, bo no, nie będę, nie lubię inaczej o sobie mówić. Nie no, czułem się naprawdę dzisiaj mega fajnie, bo najbardziej byłem zadowolony ze startu, gdzie nawet w poprzednich meczach gdzieś tam też robiłem komplety, ale dziś te starty były gorsze, bo dzisiaj były zdecydowanie, no ja czułem zdecydowanie się lepiej ze startu i super będzie, znaczy super będzie. Fajnie by było, jakbym to przełożył wszystko na Grand Prix i tyle.